Witam Państwa. Dziś chciałbym poruszyć temat odpowiedzialności zarządu wspólnoty mieszkaniowej, ponieważ wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że w związku ze sprawowaną funkcją zarządu ponosi pełną odpowiedzialność karną, organizacyjną oraz cywilną. Jeśli interesuje Cię temat związany właśnie z sprawowaniem zarządu wspólnoty, może jesteś członkiem zarządu lub na przykład nie jesteś zadowolony z zarządu nad Twoją nieruchomością, rozważasz nawet pozew, to materiał dla Ciebie. Daj kciuka w górę. To taki like jak na Facebooku, znajduje się pod ekranem. To nic nie kosztuje, a nam pozwoli lepiej wypozycjonować ten materiał i pokazać, że jest to materiał wartościowy i mamy tworzyć więcej podobnych. Ten temat wygrał w naszej ankiecie. Znajduje się ona w zakładce Społeczność na kanale YouTube i tam możecie głosować sobie propozycje nowych tematów, bądź możecie zaproponować swój własny temat, dodać komentarz. Mamy już ponad 220 tysięcy odsłon i ponad 100 materiałów edukacyjnych całkowicie za darmo i bez reklam dla Ciebie, także koniecznie też subskrybuj kanał. Ok, skoro dałeś lajka, zaczynamy. Zarząd jako organ wspólnoty mieszkaniowej sprawuje bieżący zarząd nad nieruchomością i reprezentuje wspólnotę mieszkaniową na zewnątrz. Co to oznacza? W momencie, kiedy trzeba podpisać dokumenty, zawrzeć umowę, nie muszą podchodzić do tych czynności wszyscy właściciele nieruchomości, tylko podchodzi na przykład trzyosobowy zarząd. Warto, żebyście sobie, nawiasem mówiąc, w uchwale określili, jaka jest reprezentacja. W zarządzie można ustanowić, praktykuje się liczbę nieparzystą tych właścicieli, chociaż oczywiście to nie jest żaden wymóg. Tak naprawdę im więcej tych właścicieli chce uczestniczyć w życiu tej społeczności, w zarządzaniu nad nieruchomością, w mojej ocenie to lepiej. Oczywiście przeciwieństwem tego jest na przykład zarząd jednoosobowy, gdzie jedna osoba ma sprawować zarząd. Oczywiście jest to bardzo niekomfortowa sytuacja dla właścicieli, dla tej osoby także.
Warto, żeby taki zarząd był kilkuosobowy, uczciwych i inteligentnych osób. Czyli zarząd reprezentuje na zewnątrz wspólnotę mieszkaniową. Składa różnego typu w imieniu wspólnoty oświadczenia, może zaciągać zobowiązania, występuje z roszczeniami przeciwko osobom trzecim lub właścicielom lokali i reprezentuje wspólnotę w postępowaniach administracyjnych, skarbowych i wszelkich innych. Odpowiedzialność organizacyjna zarządu. Zarząd musi wykonywać wolę właścicieli. I to ty, jako jeden ze współwłaścicieli, jesteś najważniejszy, nie zarząd. Ludzie błędnie rozumieją funkcję zarządu. Zarząd to jest odpowiedzialność. A zarząd w dowolnym momencie może zostać zmieniony. Nie trzeba podawać żadnej przyczyny, właściciele mogą odwołać zarząd w dowolnym momencie. Dezaprobatę swoją dla działalności zarządu można także wyrazić, nie udzielając absolutorium zarządowi co roku. Jest osobny materiał na tym kanale na temat udzielania absolutorium. Link będzie znajdował się w opisie tego materiału oraz na końcu. Jednak to, czy udziela się absolutorium zarządowi, czy też nie, nie ma większego znaczenia tak naprawdę. Jest to tylko jakby dezaprobata. Także jeżeli widzisz, że coś jest nie tak ze sprawowaniem zarządu, zarząd nie wykonuje woli, bądź próbuje w cudzysłowie po swojemu coś realizować, niezgodnie z wolą właścicieli, zarząd powinien niezwłocznie zostać odwołany. I tutaj chciałbym powiedzieć o drugiej odpowiedzialności, czyli odszkodowawczej. Odpowiedzialność odszkodowawcza. Zarząd ponosi pełną odpowiedzialność za wyrządzone szkody. I tu nawet nie potrzeba regulacji, reguluje to kodeks cywilny. Jasno wskazuje, że dłużnik obowiązany jest do naprawienia szkody wynikłej z niewykonywania lub nienależytego wykonania zobowiązania. Chyba że nie da się go wykonać wskutek okoliczności, za które dłużnik nie może odpowiadać. Członkowie zarządu odpowiadają na zasadzie winy, czyli tylko wtedy, gdy powstała szkoda jest konsekwencją niewykonywania lub nienależytego wykonywania ich obowiązków. A przeciwko zarządowi wspólnoty, bądź tak naprawdę przeciwko dowolnej osobie w zarządzie, można wytoczyć powództwo. I w momencie, kiedy współwłaściciel nieruchomości wytacza takie powództwo, reprezentuje on wspólnotę mieszkaniową. I takie prawo ma każdy właściciel nieruchomości. Czyli jakby jest zastąpiony właściciel, nie działa sam, jest zastąpiony właśnie przez wspólnotę mieszkaniową. Jeżeli wspólnota mieszkaniowa wytacza powództwo, właściciel może mieć również czynny wpływ na przebieg, na postępowanie procesowe, jeżeli przyłączy się do postępowania w charakterze interwenta ubocznego. W ewentualnym procesie członkowi zarządu należy udowodnić po pierwsze powstanie szkody. Trzeba określić także wysokość tej szkody i zaniechanie lub nienależyte wykonanie obowiązku. I tutaj trzeba wykazać związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy tym, że członek zarządu nie wykonał bądź nienależycie wykonał lub zaniechał wykonania jakiejś woli właścicieli i tą właśnie wynikłą szkodą. I tutaj pojawia się jeszcze jedna bardzo ważna kwestia dotycząca solidarnej odpowiedzialności. Bardzo często we wspólnotach mieszkaniowych zdarza się, że na przykład w momencie, kiedy zaczynają się jakieś problemy, bądź organizacyjne, czy inne, jakaś osoba, bądź dwie osoby proszą, żeby dołączyła do nich na przykład trzecia osoba. I tej trzeciej osobie bardzo często się tłumaczy, wiesz, słuchaj, ty przyjdziesz raz na rok na zebranie, nie musisz nic robić i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko nieprawdziwe informacje. W momencie, kiedy dochodzi do postawienia, czy to zarzutów, czy jakiejś zwykłej sprawy cywilnej, zarząd odpowiada solidarnie, czyli wszyscy członkowie zarządu. I tutaj nie ma znaczenia, czy ktoś brał czynny jakiś udział, czy nie. Jeżeli jesteś członkiem zarządu, razem z całym zarządem solidarnie odpowiadacie pełnym majątkiem za to, co Co robicie? Bardzo często osoby nie są informowane, nie przedstawia im się dokumentów wiarygodnych, tylko jakieś da się dokumenty do podpisania. Słuchaj, Mariolka, wiem, że się śpieszysz, podpisz, podpisz i lecimy. To są wszystko działania mające na celu tylko dołączenie więcej jakby osób, które mogą usłyszeć czy to zarzuty, czy właśnie odpowiadać w postępowaniach. Reasumując, zarząd to jest tylko twoje narzędzie jako współwłaściciela nieruchomości do wykonywania twojej woli. Jeśli są jakieś problemy, powinieneś niezwłocznie złożyć wniosek o odwołanie zarządu. Jeżeli zarząd się upiera, wykazuje jakieś braki formalne, ciągle mnoży problemy, nie chce przeprowadzić głosowania nad usunięciem tego zarządu, to są takie praktyki właśnie tych takich nieuczciwych zarządów, no to musisz rozważyć złożenie właśnie powództwa, określić szkody oraz to, kiedy zarząd przekroczył swoje uprawnienia bądź nie wykonał właśnie woli właścicieli. I reprezentujesz wtedy wspólnotę mieszkaniową, a inne osoby mogą się ewentualnie przyłączyć do ciebie. Oczywiście jest też możliwość zawiadomienia policji, prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa, jak również szereg innych działań, które możecie przeprowadzić jako współwłaściciele nieruchomości, aby skutecznie usunąć taki nieuczciwy zarząd, który wyrządza jakieś szkody na waszym mieniu. Na dole w komentarzu możecie napisać swoje pytania. Na wszystkie pytania odpowiemy. Możecie też napisać swoje przemyślenia, jeżeli macie jakieś doświadczenie właśnie z zarządem, lub napiszcie po prostu miasto, z którego, miejscowość, z której jesteście. Chcemy, żeby te algorytmy YouTube zaczęły pracować, także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie ten kanał. Ponadto w zakładce społeczność, jak już wskazałem, jest ankieta i możecie głosować tematy materiałów. Możecie też zaproponować swoje materiały, swoje tematy do opracowania przez nas i wtedy opracujemy taki materiał dla Was. Ok.
Członkowie zarządu, uważajcie, co robicie, współwłaściciele nieruchomości. Kontrolujcie ten zarząd, macie do tego pełne prawo. A jeżeli coś nie idzie po waszej myśli, to zarówno jedna, jak i druga strona może bardzo łatwo zrezygnować z pełnionej funkcji, bądź jedna może zrezygnować, druga może po prostu odwołać ten zarząd. Tak to jest, to jest biznes, można się po prostu rozejść i inny zarząd będzie tę funkcję sprawował. Być może lepiej. Ok, lajkuj, komentuj, subskrybuj. Do usłyszenia.